Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej naszej lekcji dotyczącej literatury i kultury epoki baroku. I bardzo bym chciał, żebyśmy sobie spróbowali dzisiaj opowiedzieć o początku polskiej literatury barokowej i jednocześnie o jednym z najbardziej niezwykłych poetów w historii polskiej poezji. Mikołaj Sęp Szarzyński. To jest rzeczywiście człowiek, którego miejsce w polskiej poezji jest zupełnie osobne. I również poezji europejskiej to jest taki poeta, który, o którym zupełnie poważnie się mówi, że jest jednym z pierwszych poetów, poetów barokowych. No i rzeczywiście, niezależnie od tego, że to jest poeta staropolski, no więc oczywiście pisze językiem jakoś tam utrudnionym, on sam w sobie jest trudny, to warto wspomnieć o tym, że bibliografia przedmiotowa dotycząca Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, czyli bibliografia przedmiotowa to przypominam taka, która jest na temat danego jakiegoś pisarza. Jeżeli piszemy, jeżeli piszemy pracę o Mikołaju Sępie Szarzyńskim jakąś naukową, no to wtedy wiersze Mikołaja Sępa Szarzyńskiego to jest bibliografia podmiotowa, a te wszystkie interpretacje Sępa Szarzyńskiego, na które powołujemy się w tekście, to jest bibliografia przedmiotowa dotycząca Mikołaja Sępa Szarzyńskiego. No więc bibliografia przedmiotowa dotycząca Mikołaja Sępa Szarzyńskiego jest bibliografią po pierwsze obfitą, a po drugie jest bibliografią niesłychanie wielojęzyczną. To trudno sobie to wyobrazić, ale rzeczywiście o Sępie Szarzyńskim pisano nie tylko po polsku, co znaczy, że to jest poeta, którego sława naukowa wykracza poza granice Polski. No i jednocześnie warto pamiętać, że jedna z najsłynniejszych polskich książek historyczno-literackich, też taka uważana za takie wielkie osiągnięcie w dziedzinie dwudziestowiecznej metody czytania literatury, w dziedzinie dwudziestowiecznej historii literatury, to jest praca Jana Błońskiego zatytułowana Mikołaj Sęp Szarzyński i początki polskiego baroku. To jest rzeczywiście taka, taka praca bardzo, e, bardzo w swoim czasie istotna. Ale to tak trochę na marginesie. E, co wiemy o Mikołaju Sępie Szarzyńskim? Niedużo. O Mikołaju Sępie Szarzyńskim nie wiemy zbyt wiele. E, on e, rodzi się e, gdzieś w roku tysiąc pięćset trzydziestym. Umiera w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym. W związku z czym no, nie żył jakoś przesadnie długo.
Żył pięćdziesiąt lat. I jest takim poetą, tak jak powiedziałem, o jego życiorysie nie wiemy wiele. Gdzieś tam zdaje się, że da się mu wskazać w życiorysie taki moment, kiedy był na Uniwersytecie w Wirtemberdze, a to znaczy, że musiał sympatyzować z reformacją, dlatego że Wirtemberga była taką, tak jak Genewa była takim miastem doszczętnie kalwińskim na przykład, tak samo, tak, jeszcze parę innych miast w zachodniej Europie, tak samo Wirtemberga w historii reformacji, zwłaszcza luteranizmu, odegrała taką samą rolę jak Padwa w historii renesansu, czy Florencja w historii neoplatonizmu renesansowego. No więc on musiał gdzieś rzeczywiście otrzeć się o reformację. Natomiast, co jest bardzo ważne w rozumieniu Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, a później gdzieś musiał obwąchać się z jezuitami znowuż, bo w którymś momencie bardzo gwałtowną konwersję na katolicyzm przeszedł. I tutaj warto, warto wspomnieć, że Kościół w Europie w wieku szesnastym siedemnastym był bardzo mocno, mówię o Kościele katolickim, był bardzo mocno dotknięty reformacją, bo rzeczywiście o ile wcześniejsze ruchy dążące do odnowy Kościoła w Europie, takie jak, nie wiem, Arianie, takie jak Husyci, <clears throat> takie jak Katarzy czy Albigensi, tutaj wymieniam te najważniejsze, ich się udało pozbyć no, w różny sposób, tak? Czyli na przykład przy pomocy jakichś wewnętrznych krucjat takich, które rozgrywały się w środku Europy, nie na wschodzie, tylko w środku Europy. Niektóre z takich ruchów odnowy Kościoła włączyły się w to życie kościelne. No Franciszkanie, no, tak jak wam mówiłem przy okazji lekcji o franciszkanizmie, z Franciszkanami to było tak, że takich, którzy chcieli odnowić Kościół w schyłkowym średniowieczu, było sporo, więc święty Franciszek do pewnego momentu on rzeczywiście tak balansował trochę na krawędzi tego, że ktoś nieprzychylny mógłby mu próbować oskarżyć go o herezję i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ostatecznie jednak franciszkanizm gdzieś tam również z woli świętego Franciszka zagnieździł się w Kościele, tak? On był taką jakby takim przejawem wewnętrznej reformy tego Kościoła schyłkowego średniowiecza. O tyle z luteranizmem już sobie nie poradzono. Reformacja, reformacja była zbyt silna, a duch europejski był już zbyt ośmielony i zbyt taki rogaty, w różnym tego słowa znaczeniu, żeby dało się rzeczywiście tą reformację jakoś tam, gdzieś tam, gdzieś tam przejść nad nią do porządku dziennego albo się jej pozbyć w jakiś mniej lub bardziej okrutny sposób. No i rzeczywiście Kościół oberwał straszne bęcki, natomiast faktycznie ten szczytowy renesans rozgrywa się w świecie jednak takiej wolności religijnej. To znaczy rzeczywiście, rzeczywiście te, te kwestie religijne są dyskutowane bardzo szeroko i bardzo otwarcie. I są tacy, którzy gdzieś tam, jak na przykład, nie wiem, no Leibniz, którzy bardzo świadomie gdzieś tam balansują między katolicyzmem a pomiędzy, a pomiędzy protestantyzmem szeroko pojmowanym. Więc to rzeczywiście jest, jest, ten szczytowy renesans jest taki reformowany. Natomiast Kościół już od połowy szesnastego wieku, czy już od szesnastego wieku, zaraz po Lutrze, próbuje rzeczywiście gdzieś tam dokonać takiego dzieła wewnętrznego samooczyszczenia. No i temu służy przypadający mniej więcej na połowę szesnastego wieku Sobór w Trydencie. Wielki sobór, rzeczywiście bardzo taki zdecydowany, bardzo kategoryczny, taki, gdzie no, nie brało się jeńców światopoglądowych. No i rzeczywiście ten sobór w Trydencie bardzo mocno oczyścił Kościół. No dość powiedzieć, że w zasadzie Sobór Trydencki przyjął większość znakomitą z tych tez Marcina Lutra, które on gdzieś tam, no nie on, tylko jego uczeń, gdzieś tam przybił na, na drzwiach katedry. E, oczywiście te wszystkie dotyczące kwestii tam, nie wiem, e, takich bar- bardzo mocno doktrynalnych, tak, czy jak prawd wiary i tak dalej, i tak dalej, no, no to nie, tak, tego nie ruszono. Natomiast te kwestie właśnie dotyczące, nie wiem, handlu odpustami, handlu godnościami kościelnymi i tak dalej, i tak dalej, tutaj rzeczywiście pozwolono, żeby ta luterańska miotła jednak wymiotła trochę, trochę, trochę rzeczy z kościoła. No i rzeczywiście ten kościół bardzo prędko po Trydencie, po Soborze Trydenckim, zabrał się za odzyskiwanie utraconych pozycji. No, wszedł na etap kontrreformacji, czyli bardzo świadomie zwalczał kontrreformację w różnych częściach Europy. No i miał ku temu znakomitych rycerzy, a mianowicie zakon Jezusowy, czy też Towarzystwo Jezusowe, albo po prostu jezuitów. Bardzo dobrze zorganizowany, na wzór rycerski, bardzo zdyscyplinowany, bardzo taki militarystyczny z ducha. Ignacy Loyola, który zakładał ten zakon, no był jednak wcześniej rycerzem. Więc taki w zasadzie żołnierski zakon, bezpośrednio podporządkowany papieżowi, bardzo mocno na usługach papieskich. No więc ci jezuici, jeszcze dodatkowo świetnie wykształceni, więc oni mogli polemizować z protestantami bardzo, bardzo skutecznie. Oni rzeczywiście tutaj bardzo mocno odcisnęli się na życiu duchowym Europy. I w polskiej kulturze wieku siedemnastego w baroku ci jezuici będą mieli rzeczywiście bardzo dużo do powiedzenia.
No ale to już będziemy sobie mówić o tym, będziemy sobie o tym mówić troszeczkę osobno. No i na pewno Mikołaj Sęp-Szarzyński gdzieś tam się chyba, znaczy na pewno, prawdopodobnie z tymi jezuitami się zetknął. No i gdzieś tam rzeczywiście przeszedł na katolicyzm z powrotem. I to trzeba sobie jasno powiedzieć, Mikołaj Sęp-Szarzyński jest poetą religijnym. Jest poetą religijnym, który w Polsce jest głównym reprezentantem, kolejna ważna rzecz, takiego nurtu poetyckiego, który my nazywamy nurtem metafizycznym. Ta polska poezja barokowa będzie się rozwijała w trzech głównych nurtach. Pierwszy z nich to będzie nurt metafizyczny, drugi z tych nurtów to będzie nurt marinistyczny, nie marynistyczny, bo to by oznaczało literaturę zajmującą się morzem. My mówimy o marinizmie, od nazwiska poety włoskiego Giambattisty Marino, który był tutaj bardzo takim inspirującym poetą. No i wreszcie mamy nurt sarmacki, o którym sobie osobno troszeczkę więcej opowiem. Tak czy inaczej, mamy Mikołaja Sępa Szarzyńskiego i mamy w zasadzie tak naprawdę początek polskiego baroku. I teraz proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Na jedną rzecz związaną z taką kłopotliwością Mikołaja Sępa Szarzyńskiego. My mówimy, wspominałem o tym na pierwszej lekcji o baroku, to jest pierwszy poeta barokowy. No ja go pamiętam z mojego podręcznika do szkoły średniej jako ostatniego poeta renesansowego. On to był w rozdziale o renesansie. Natomiast my go mamy w większości podręczników, we wszystkich podręcznikach w tej chwili jest wymieniany jako pierwszy poeta barokowy, więc to jest taki poeta graniczny. No i tak mówimy, że tak symbolicznie ten barok w Polsce to się zaczyna w tysiąc sześćset pierwszym roku, wtedy kiedy Mikołaj Sęp-Szarzyński wydaje rytmy albo wiersze polskie. No ale, no ale. E, wiersze Mikołaja Sępa Szarzyńskiego e, w tysiąc sześćset pierwszym roku wydane to są wiersze, które są wydane dwadzieścia lat po jego śmierci. Więc zwróćcie uwagę, z jak bardzo nowatorskim poetą mamy do czynienia. To jest poeta, który tworzy wtedy, kiedy tworzy Jan Kochanowski. Kiedy on umiera w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku, to Kochanowski wydaje Treny. E, więc rzeczywiście to jest tak, że ten Mikołaj Sęp-Szarzyński jest takim poetą bardzo wyprzedzającym swoją epokę i w ogóle wyprzedzającym barok. No i tak jak wam mówiłem, no złośliwi twierdzą, że to w ogóle jedyny wybitny poeta barokowy. No ale to oczywiście jest taka bardzo, bardzo gruba przesada, co nie zmienia faktu, że Mikołaj Sęp-Szarzyński wybitny jest. I wydaje mi się, że jeżeli coś świadczy o tym, że faktycznie w Polsce barok się zaczyna w tym tysiąc sześćset pierwszym roku, to to, że w ogóle ktoś wpadł na pomysł, żeby dwadzieścia lat po śmierci Mikołaja Sępa Szarzyńskiego jego wiersze wydać, no bo to znaczyło, że rzeczywiście stworzyło się pole dla rozumienia takiej poezji, a poezja Sępa Szarzyńskiego jest poezją jakoś tam ekstremalną. Przeczytajmy sobie jeden wiersz Szarzyńskiego, najbardziej znany, i spróbujmy się nad nim zastanowić.
Sonet czwarty o wojnie naszą, o wojnie naszej, którą wiedziemy z szatanem, światem i ciałem. Ten tom pośmiertny Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, zatytułowany Rytmy albo wiersze polskie, tam jest kilka sonetów i spośród tych kilku sonetów, z jednym wyjątkiem takiego sonetu, który jest dość marny, pozostałe to są, każdy z jednym z nich jest wierszem niesłychanie wybitnym. Ten nie wiem, czy jest najwybitniejszy, na pewno jest najbardziej znany. O wojnie naszej, którą wiedziemy z szatanem, światem i ciałem. Pokój, szczęśliwość, ale bojowanie byt nasz pod niebem. On srogi ciemności hetman i świata łakome marności o nasze pilno czynią zepsowanie. Nie dosyć na tym, o nasz możny Pan. Ten nasz dom, ciało, dla zbiegłych lubości niebacznie zajrząc duchowi zwierzchności, upaść na wieki żądać nie przestanie. Cóż będę czynił w tak straszliwym boju, wątły, niebaczny, rozdwojony w sobie? Królu powszechny, prawdziwy pokoju, zbawienia mego jest nadzieja w Tobie. Ty mnie przy sobie postaw, a przespiecznie będę wojował i wygram statecznie. No dobra, wiersz jak wiersz. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, no to sonet, tak? Czyli taki utwór wymagający bardzo dużego kunsztu poetyckiego i niewątpliwie u Mikołaja Sępa Szarzyńskiego ten kunszt jest widoczny. I poezja barokowa bardzo będzie sobie ceniła sonet. Rzeczywiście chyba tylko w baroku i później jeszcze w Młodej Polsce, w polskiej literaturze napisano aż tyle sonetów. Dlaczego tak? Dlatego, że barok bardzo sobie będzie cenił taką wykwintność formy. To będzie w baroku się bardzo mocno liczyło. Barok jest taką epoką takiego przywiązania do takiego też zmysłowego piękna i w związku z tym rzeczywiście te sonety jako takie utwory szczególnie wymagające, w których artysta może się szczególnie popisać biegłością warsztatową, bardzo będą cenione w baroku. I tutaj Mikołaj Sęp Szarzyński niewątpliwie jest takim wielkim klasykiem polskiego sonetu. E, więc po pierwsze warto zwrócić uwagę, że sonet, tak? I że ta kunsztowność i tak dalej, i tak dalej. No ale jak czytamy ten wiersz, to zwracamy uwagę, że to jest wiersz, który jest niesłychanie bogaty w środki stylistyczne. I to takie środki stylistyczne, które wcale nam nie ułatwiają lektury.
Mamy antytezy, mamy, nie tylko w tym, mówię tu ogólnie w sonetach, w sonetach Szarzyńskiego, mamy oksymorony, mamy paradoksy, mamy jakieś takie dążenie do takiego wyrazistego spuentowania. Mamy apozycję, czyli na przykład takie zderzanie słów bardzo mocno ze sobą, takie, tak jak to pokój, szczęśliwość, tak? Dwa wyrazy, każdy w rzeczowniku zderzone ze sobą, to jest apozycja, tak? Et cetera, et cetera, et cetera. Mamy tego bardzo dużo w tym sonecie. Mamy oczywiście przerzutnie i to takie ewidentnie świadomie stosowane przez Mikołaja Sępa Szarzyńskiego po to, żeby jeszcze bardziej nam uprzykrzyć czytanie tego wiersza. No i mamy wreszcie coś, czego zawsze musimy szukać u Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, a mianowicie mamy inwersję, czyli zaburzenie szyku zdań. I Mikołaj Sęp-Szarzyński rzeczywiście tych inwersji stosował strasznie dużo. Można nawet powiedzieć, że za dużo, bo w niektórych miejscach ma się wrażenie, że jego wiersze to jest taka rozsypanka wyrazowa, z której my dopiero mamy odtworzyć jakiś sens. Dlaczego tak? E, dlatego, że Mikołaj Sęp-Szarzyński jest poetą bardzo emocjonalnym, ale przede wszystkim Mikołaj Sęp-Szarzyński jest poetą intelektualnym. To jest poeta, który odwołuje się do naszej kompetencji kulturowej, filozoficznej, ale przede wszystkim teologicznej. I rzeczywiście w tym wierszu mamy całkiem sporo teologii. Tak? Mamy e, koncepcję życia ludzkiego jako walki, e, mamy e, marność dóbr ziemskich, e, mamy opozycję pomiędzy duchem i ciałem, e, mamy e, wizję szatana jako władcę tego świata i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście ten wiersz tutaj pod tym względem jest bardzo bogaty. I to jest też niewątpliwie taka cecha barokowa. Poezja barokowa rządzi się taką estetyką przesytu. Tego jest bardzo dużo rzeczywiście. No jak popatrzymy na architekturę barokową, jak popatrzymy na kościół barokowy, jak popatrzymy na malarstwo barokowe, na przykład Rubensa, no to mamy takie wrażenie, że rzeczywiście, yy, że tego wszystkiego jest za dużo, że to jest taki napływ. To jest czasami wrażenie złudne, a po drugie, proszę pamiętać, że poeci barokowi tak pisali nie dlatego, że nie potrafili inaczej, tylko dlatego, że takie były kanony piękna.
Bardzo ważnym pojęciem z światopoglądu barokowego i estetyki barokowej, o którym sobie ostatnio nie powiedzieliśmy, jest pojęcie horror vacui, czyli strach przed pustką. W takim sensie metafizycznym człowiek barokowy jest człowiekiem, który lęka się tej pustki, która rozpościera się za granicą naszego poznania rzeczywistości, ale człowiek barokowy to, to znajduje swoje przełożenie na estetykę. Dlatego malarstwo barokowe, architektura barokowa jest taka naćkana tymi szczególikami, tymi puttami, tymi jakimiś figurynkami, jakimiś zdobieniami, jakimiś liśćmi akantu, w ogóle nie wiadomo co. Dlatego, że ona, tam nie ma prawa być wolnego miejsca. W poezji barokowej też mamy wrażenie takiego horror vacui, takiego, takiej zgrozy przed pustką, że tam w tym wierszu jest wszystkiego strasznie. Więc to jest jakby druga rzecz, taki przesyt, taka nadozdobność. W przypadku Mikołaja Sępa Szarzyńskiego ta nadozdobność budowana na inwersjach przede wszystkim prowadzi do takiego efektu szoku, do takiego efektu zaskoczenia i to, co Wam mówiłem, to jest taka poezja, to jest charakterystyczne dla sztuki barokowej, a mianowicie to, że sztuka barokowa jest sztuką w dużej części konceptystyczną, czyli taką, która zamierza, ma, ma za zadanie zaszokować widza, czytelnika, słuchacza. Więc to na pewno jest tutaj bardzo wyraźnie widoczne. U Mikołaja Sępa Szarzyńskiego ten koncept rozumiany jakoś, jak, jako taki pojedynczy pomysł na wiersz, może nie jest jeszcze bardzo widoczny. Tam nie ma jakiejś zaskakującej metafory, jakiegoś takiego perwersyjnego porównania, jakiegoś dziwacznego skojarzenia czegoś z czymś, no bo to jednak nie, nie ciągle jeszcze nie, chyba nie, no nie jest to Daniel Naborowski, a przede wszystkim nie jest to Jan Andrzej Morsztyn. Natomiast e, rzeczywiście jest tak, że jest w tym wierszu troszkę takich nieoczekiwanych momentów, jakichś takich paradoksów, e, chociażby końcówka tego wiersza, tak, że e, będę, będę bezpiecznie wojował i bezpiecznie wygram. No, bezpieczne wojowanie to jest oksymoron, więc jest coś szokującego. Nade wszystko jednak tym, na co warto zwrócić uwagę w tym wierszu, jest bardzo barokowe doświadczenie Boga i bardzo barokowa religijność. Religijność, którą my nazywamy religijnością metafizyczną. O co chodzi? Chodzi o to, że człowiek na powrót, trochę tak jak w średniowieczu, czuje się wobec Boga niesłychanie mały i czuje się zagrożony przez świat i ma świadomość tego, że Bóg jest, że Bóg jest blisko, ale ma też świadomość tego, że tego Boga albo w tej chwili utracił, albo go nie słyszy, albo ten Bóg nie reaguje albo tego Boga może za chwilę utracić. I to jest niesłychanie charakterystyczne dla tej liryki metafizycznej, że ta liryka metafizyczna nie kreuje sobie Boga jako bliskiego w takim sensie, jak to było w poezji renesansowej, na przykład u Kochanowskiego, w jego pieśni Czego chcesz od nas, Panie, za te hojne dary, bo tamten Bóg jest bezwzględnie blisko, o nim wszystko można powiedzieć, on jest doskonale przewidywalny, racjonalny, et cetera, et cetera. W wierszu, w wierszach Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, takich jak chociażby ten, ten Bóg niewątpliwie jest. Do niego skierowany jest ten wiersz. Ale ten Bóg e, wymaga z naszej strony ciągłego poszukiwania. I to jest tak bardzo barokowe, że już oprócz, jeżeli to nie jest barokowe, to chyba już nic nie jest barokowe. No to tyle mniej więcej o Sępie Szarzyńskim. Bardzo dziękuję.